Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wielkie przesadzanie. Zebrałam tu wszystkie moje alokazje. No i tym razem decyduję się na leczuzę i seramis, więc jeśli jesteście ciekawi, jak mi pójdzie, to zapraszam Was do dalszej części filmu. Więc jestem z powrotem, żeby nie przedłużać, żeby nie trwało to wieków. Mój Pink Dragon był w podłożu, ja już go sobie przygotowałam, oczyściłam go z ziemi najlepiej jak się dało, czyli w misce pod bieżącą wodą. No trwało to naprawdę, trochę to trwało, ale warto oczyścić te korzenie dobrze, żeby jak najmniej właśnie było tego um, w nowym podłożu, tego, tej ziemi starego podłoża. Do tego przygotowałam sobie też um, alokazję poly, ona jest również już oczyszczona z podłoża. To z tego względu, że ją też wsadzę w seramis i one wylądują sobie tutaj w dużym pokoju na półce. One stały wcześniej, niestety były w podłożu i tak nie za bardzo im szło, więc tym razem e, będą w seramisie, zobaczę, czy będzie im lepiej, czy gorzej. Do tego Dragon Scale, on jest również, no to już mi tak nie poszło <laughs> dobrze oczyszczanie tych korzeni, tu widać, że jeszcze troszeczkę tego podłoża starego zostało, no ale nie zawsze da się naprawdę świetnie oczyścić tą roślinę tak dokładnie, więc ja już wolałam, żeby nie traciła tych korzeni, co ma. No i niestety, no co zostanie troszeczkę, to zostanie, no lepiej mi się nie udało, już nie chciałam wyrywać tych korzeni. Tak samo, oj, to sama, taka sama sytuacja z um, Silver Dragon i wiecie co zauważyłam, oczyszczając ją, że ona nie ma tak dobrze wykształconej cebulki, a to oznacza, że ona chyba jest właśnie z tej produkcji tkankowej, bo z tego co widzę, <laughs> tu bulwka dopiero powstaje. Więc mam nadzieję, że nie zaszkodzi jej e, mój seramis. Tak, bo mam zamiar ją też przyłożyć do seramisu, więc mam nadzieję, że nie zaszkodzi jej ten seramis i równie dobrze będzie się w nim rozwijać. O, no ciekawe, ciekawe. Nie chcę jej stracić. Najwyżej kupię sobie jeszcze jedną i zostawię w podłożu. No nie sądziłam, że wyjdzie taka sytuacja. Tutaj mam um, cztery maluchy i to jest tak. Um, dwie alokazje Black Velvet i właśnie Red Cuprea. Um, ta była, o, ta była ze spagnum, już jest też fajnie oczyszczona. E, I chyba, teraz patrzę, i wydaje mi się, że ten maluch tak. I ten maluch też był w spagnum. Więc te dwa miałam w spagnum, a te dwa są oddzielone od tych tutaj roślin matecznych, które tu stoją. Więc operacja na, roz-, na oddzielaniu przebiegła całkiem nieźle. Niestety te rośliny stały z, ze swoimi mamusiami jakieś dwa miesiące lub trzy, no i nie ruszyło się nic. Dalej są, mają po jednym liściu. Tu niby coś się dzieje, jakiś początek jest, może będzie następny liść, ale trwało to na tyle długo, że stwierdziłam, że okej, Ryzykuję i przenoszę obydwie do seramisu i leczuzy. Więc pierw zacznę od seramisu i leczuzy. Przestawię sobie tutaj te y, oczyszczone alokazje. Więc jakiś czas wypalałam świeczki, żeby mieć oto takie fajne pojemniki. Ale niestety okazało się, że mam tylko trzy takie pojemniki, a chciałam mieć cztery. Dobra, hałasuję. Więc no trudno, o, jedna z alokazji wyląduje w czymś takim. Więc żebym teraz nie pomyliła, bo chcę mieć jedną Black Velvet w seramisie i jedną Black Velvet w leczuzie, więc zacznę chyba od seramisu. Przygotowałam sobie seramis, moczyłam go dwadzieścia... Nie, pierw go wypłukałam, bo on strasznie się pyli, ma dużo tego pyłu, więc dwadzieścia cztery godziny po tym wypłukaniu moczył się, więc on jest wilgotny i zdatny do użytku, można tak powiedzieć. Tak zaleca producent, żeby go y, przez dwadzieścia cztery godziny namaczać. Więc zastosowałam się do zaleceń y, producenta. Moje pojemniki, w których będą moje alokazje, one nie mają żadnych otworów, ale tak samo y, ja stosuję tą samą technikę przy keramzycie. Sprawdza mi się to, mam nadzieję, że przy właśnie przy seramisie i leczuzie też mi się to sprawdzi. Nie wiem, to jest eksperyment, ryzykuję, mam nadzieję, że się powiedzie. Dobra, teraz żebym nic nie pomyliła, wsadzę sobie jedną Black Velvet, może tą do tego większego. Ok. Przysypię. Nie będę jej już dziś podlewać. Myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia pozwolę przeschnąć temu seramisowi. Oczywiście te moje alokazje, alokazje, moje alokazje wylądują w witrynce na dolnej półce, gdzie jest mata grzewcza, i będę obserwować, w czym się lepiej mi sprawdza. No dobra, ja mam witrynkę, więc mam trochę ułatwioną sprawę i myślę, że to jest też taki kop dla tych alokazji, które ta witryna wspomaga, bo mają tam fajną wilgotność i... Dobra, to jest Black Velvet. Ma jedną Black Velvet mam tu. Dobra, to teraz y, chcę wsadzić Red Cuprea również do seramisu. I... Dobra, mam. Więc ta ma tu taki zalążek liścia, więc z tymi niby dwoma liśćmi też wsadzę do seramisu. Więc mówiłam o witrynie, <laughs> straciłam wątek, sorry. Więc myślę, że witryna na nie całkiem nieźle wpływa i właśnie to, że mają tam stałą mniej więcej temperaturę i stałą wilgotność, no, no są podpędzane, nie oszukujmy się, ja je podpędzam. Ale jak tylko podrosną i będą większe, to myślę, że wylądują tutaj na półce, więc nie boję się tego eksperymentu. W keramzycie idzie mi całkiem nieźle, więc mam rośliny mateczne, które cały czas produkują jakieś cebulki, więc jeśli nie wyjdzie mi z tymi, no to nie ma tragedii. Dobra.
Seramis jest. Myślę, że w miarę stabilnie stoją, więc sobie to odstawię. I biorę się za Black Velvet w leczuzie. Przy... Okej, dobra, gdzieś... A, tu jest! <laughs> Mam pojemnik i będę sobie sypała leczuzę. Lechuza jest wspomagana nawozem. Ten nawóz, z tego co czytałam na opakowaniu, ma trzymać przez pół roku, czyli przez pół roku teoretycznie nie trzeba nawozić. Oczywiście do leczuzy są również takie specjalne, mm, jak to powiedzieć, no nie pojemniki, tylko doniczki dedykowane do leczuzy, z których, które mają właśnie już tą miarkę. Mam nadzieję, że nie hałasuje zbyt mocno. Którą mają właśnie już ten, tą pomiarkę, wskaźnik wody i, i system samonawadniający, no i w ogóle same najlepsze rzeczy. No ale wiecie, no to są też jakieś koszta. Ja mam piękny, przezroczysty pojemniczek, w którym mam nadzieję, że będę widziała, jak korzenie sobie radzą, czy sobie w ogóle radzą. No to jest dosyć duży pojemnik, ale, <laughs> ale jest przezroczysty, na czym mi najbardziej zależało. Więc będę obserwować, mam nadzieję, że, że będzie im ok. No dobra, a teraz pójdzie Red Cuprea. Więc leczuzy mam w najbliższym czasie, nie mam zamiaru nawozić, będę tylko obserwować, czy się coś dzieje, czy się te korzenie palą, czy nie. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Tak jak wspominałam, zawsze mam rośliny mateczne, które w razie czego mam nadzieję, że wyklują mi coś nowego. Wyklują, można tak powiedzieć? No, urodzą jakieś nowe e, babyki. No dobra. Więc jeśli chodzi o leczuzy, to by było tyle. E, nie będę ryzykować nowych roślin z leczuzą, tylko z seramisem, no bo mimo wszystko wydaje mi się, że seramis przez to, że on nie ma tego nawozu, jest taki bardziej neutralny. No i nie boję się, że się popalą jakieś korzenie. Więc mam nadzieję, że dobrze też mnie widzicie. Przestawię sobie trochę tutaj tych roślin. Ok, na Pink Dragona, na którym... No słuchajcie, ten Pink Dragon stał w witrynce jakieś dwa lub trzy miesiące. No i on nie jakoś nie za bardzo się zbierał do tego. Ja go kupiłam z trzema liśćmi, to był go, jego najmłodszy liść. Ten liść się pięknie powiększył, on jest duży, fajny. Ten zaczyna coś tu jakby delikatnie żółknąć. Korzenie miała fajne w podłożu. No i niby coś tu się szykowało nowego. No ale stoi od trzech miesięcy, za wiele się nie, nie dzieje. Jakąś wielką miłością nie pałam też do tego Pink Dragona, to raczej było chcieństwo mojego męża, więc, <laughs> więc zaryzykuję, pójdzie do seramisu. Postawię jeszcze na dwa tygodnie, myślę, że do witrynki, niech po prostu przyzwyczai się troszeczkę do tego seramisu, a później wyląduje tutaj na półce.
Więc kolejna roślina do seramisu. Wiecie co, ja chyba sobie wezmę ten kubeczek, bo on jest całkiem wygodny. I postawię sobie ją, e, postawię, posadzę ją sobie w seramisie. Myślę, że tyle będzie ok. Wiecie co, myślę, że spokojnie mogłabym ją jeszcze trochę niżej. Myślę, że tak, odsypię trochę. Odsypię trochę i posadzę ją troszeczkę niżej. Więc okej. Więc może teraz coś się ruszy. Ja mam nawóz do seramisu, który jest dedykowany właśnie pod seramis, do roślin zielonych i zazwyczaj od dłuższego czasu, myślę, że od jakichś trzech czy czterech miesięcy używam tylko tego, <laughs> tego nawozu i podlewam raz na dwa tygodnie, tak mniej więcej raz na dwa tygodnie moje alokazje w keramzycie i dolewam mniej więcej do tej wysokości. O tak na dwa palce powiedzmy, do tej wysokości i ta woda sobie stoi. Jeśli alokazję wypiję, tak jak ta na przykład tutaj, Black Velvetka, ona wypiła sobie całą wodę. Zostawiam tak na jeden dzień, dwa, aż z keramzytu też wyparuje ta woda i wtedy podlewam na nowo. Jeśli zostaje mi tak jak w tej, to tą starą wodę sobie odlewam i dolewam świeżą. No i co dwa tygodnie nawozem, czyli i tak je podlewam raz na dwa tygodnie, więc moje alokazje teoretycznie cały czas dostają jakąś ilość nawozu. No dobra, mam jeszcze tu takie dwa słoiczki, one są przezroczyste po oliwkach. Nie znalazłam nic innego, a nie mogę się wybrać do sklepu i kupić yy, teraz jakichś pojemników, więc póki co pójdą yy, w słoiki. Więc mam nadzieję, że... Uuu, strasznie bałaganie i strasznie sypie. Więc mam nadzieję, że będzie im dobrze w tych słoikach. Myślę, że okej, na tej wysokości będzie spoko. Dobra. No i Dragon Scale jest całkiem mały, więc <laughs> w sensie nie ma tylu korzeni i tylu liści, chociaż wychodzi mu teraz nowy listek. Ale mimo wszystko i tak czas na przesadzenie, bo jednak wydaje mi się, że alokazje mają się trochę lepiej w takim podłożu, gdzie mają cały czas dostęp do wody. Nie wiem jak z seramisem, więc mam nadzieję, że nic się z nim złego nie podzieje z tą, z tym Dragon Scalem, bo w sumie szkoda by mi było ją stracić. Okej. Dobra, wystarczy, tak będzie ok. Tak będzie dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, okej, okej. Dobra, to jest jedna. I zostają mi jeszcze małe poli oprócz Silver Dragon. Dobra. Taki sam pojemnik. Dobra, będę sypać tutaj.
Na tej wysokości powinno być dobrze. O, okej. Dosypię sobie. U. Naprawdę w fajnej cenie się trafiła ta alokazja, więc jak tylko będę miała szansę wyjść do sklepu, to i kupić sobie jeszcze jedną taką w tej cenie, to wydaje mi się, że kupię jeszcze jedną i, <laughs> i będę trzymać, żeby puściła mi jakieś bulwy nawet w tym podłożu. Dobra. Więc na pewno będą jakieś straty w liściach, na pewno ja się z tym liczę. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, nie jest to zbyt stabilne, więc poprawię. Dosypię jeszcze. Dobra. Upchnę może. Więc mimo wszystko seramis ma to do siebie, że też jest troszeczkę bardziej stabilny niż keramzyt, bo w keramzycie bywało tak na początku, że te rośliny zanim się porządnie ukorzeniły w nim i te korzenie się pozawijały w ten keramzyt, one mi się bujały, <laughs> naprawdę bujały. Dobra, przestawiam i biorę się za poli. Eee, alokazja poli. Aha, potrzebuję tutaj mały, trochę dużego keramzytu. Akurat skończył mi się keramzyt i nawet jakbym chciała przesadzić Dragon Scale'a i, i Silver Dragona w <laughs> keramzyt, to nie mam tej możliwości, bo zostało mi tylko parę kulek, więc te grubsze kulki dam sobie na dno, żeby mi cały, cały seramis nie wyleciał bokami, dołem. Kupiłam sobie też ostatnio przezroczyste doniczki i wszystko byłoby super fajnie, gdyby nie to, że yy, są do, za duże i nie pasują do tej osłonki, a zależało mi na tym, żeby alokazja poli została w tej osłonce. No trudno. Więc chyba próbuję przesadzania z alokazjami na wszystkie możliwe sposoby. Więc co tylko się da, to wypróbowuję. Doniczka z dziurkami, bez dziurek, e, przezroczyste. Mam nadzieję, że powiedzie się mój eksperyment. Ok. Uh-huh, tutaj jeden listek już jest taki na stracenie, bym powiedziała. Ale jeszcze go nie urywam, niech sobie wyciągnie te wszystkie soki z tego liścia.
Okej. Stoją. Dobra, ta poli stała też już od listopada przesadzona, albo od października przesadzona w normalne podłoże. No i nic się nie działo. Nic, totalnie nic. Stagnacja. Nie wypuściła nowych liści e, od czasu, kiedy przyniosłam ją do podłoża, ze spagnum do podłoża, więc mam nadzieję, że teraz będzie jej lepiej w seramisie niż w zwykłym podłożu. No i zbliża się wiosna, więc liczę na to, że też coś tam może wypuści i przyjmie się do tego nowego podłoża. Dobra, słuchajcie, wielkie przesadzanie alokazji już za nami. Część pominęłam <laughs> czyszczenia korzeni, bo trwałoby to wiecznie. Dajcie znać, w czym trzymacie sami swoje alokazje. A ja będę się z Wami żegnać i do następnego filmu. Pa!